W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy, że przebierzemy się za ekipę pomagierów, ale to będą pomagierzy naszego kotka. I słuchajcie, jeśli chcecie, żebym w kolejnym odcinku przebrał się za kotka i udawał właśnie jego, to zostawcie łapkę w górę wtedy, kiedy klasnę. Uwaga! Dobra, mam nadzieję, że wszyscy zostawiliście. No i widzowie, YouTube mówi mi, że tyle osób jeszcze nie subskrybuje tego kanału, także weźcie to zmieńcie, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę. No i pamiętajcie o tym, że jeśli macie mój kod Ewela w sklepie wpisany, możecie zaprosić mnie również do znajomych. Także wpisujcie kodzik, zapraszajcie mnie, no i wpadajcie na mojego Discorda, który jest w opisie. Ja już się przebieram. Chodźmy no od razu na ten domek tu.
Ja tu idę.
Ja mam oczywiście... O, dobra, Ewela już wzięła. Ej, tu są na dole. Udawajcie boty, udawajcie boty. Ja tu robię bota za choinką.
Dobra.
To chodźcie do nich tak powolutku, chodźcie do nich tak powolutku.
Masz jakąś broń?
Tu.
A co się robi tą flarą?
Ewela, uda się.
Ej, czy to się uda?
On tu gdzieś jest na dole. Czy oni stąd uciekli? Oni tu są na dole.
Nie, nie, na tym domku. Na pewno na tym domku.
Ta, są.
Chociaż?
Dawajcie na trzy na dół. Na trzy na dół dawajcie. Dawajcie.
Chodzimy?
Tak, tylko powoli, powoli.
Jest!
Tak, tylko powoli. Powoli, powoli. On myśli, że to boty. Ej, on się nabrał. Dobra, strzelaj, strzelaj za krzak do niego.
Białą, białą, dostał, on białą, ma białą.
O! Biało. Nie widzę go.
Leży, leży!
<laughs> Dobra.
O, brawo, brawo, brawo.
Dobra, przeszukuję.
To ściągnięte mam.
<laughs> Idziemy się znowu przebrać.
No to oni!
32. Dobra.
Leży dwóch, leży dwóch.
XD.
Tak, Krzak uratował nas.
Ej, kartę mam! Mam kartę do sejfu.
Tak, tak, tak. A ja mam pompę legendarną i granatnik.
To jest granatnik. Dam wam potki za krzak, potki.
Dobra. Daj za krzakowi.
Potki i bandaże. No, potki.
Dobra, tylko się biorę.
Ja mam pada jak coś też.
Dobra, ja też sobie wezmę jedną. Dobra, mam kostium dalej. Chodźcie pod sejf, no.
Tu jest apteka jak coś dla kogoś.
O, super.
Ja zbieram ten, macy.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu.
A.
<laughs> Ej, ja mam jeszcze taki pomysł, patrzcie się.
Ja zbieram macy.
Co? To tak się da?
<laughs> No.
No, chyba nie kampi.
Pod sejfa.
Dobra, dobra, dobra. I żeby strefę dało tylko, żeby strefa była, to będzie po prostu piękne.
I co tak długo? Nie mogło mnie odciąć.
Ej, ale mnie wybiliście.
<laughs> Dobra, ja mam dla was jakieś bronie.
Szybko, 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 szybko. O, mam potkę. Ja już idę jak coś.
Dobra, ja biorę banany. Chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra.
A gdzie kot?
Gdzie się chowamy?
Trzeba kota znaleźć. Gdzie jest kot? Gdzie jest kot? Musimy iść do kota.
Czekaj.
W sejfie jest kot.
Dobra, kozak jest przy sejfie, naprawdę?
Dobra.
A, dobra!
No był tam.
Koks, koks. Tylko tak, żeby nas nie zestrzelili, nie? Broń do ręki. Tylko chodźcie powoli.
Na środku.
Chodźcie powoli.
A, okej, okej.
Teraz się musi udać, teraz będzie najlepszy prank, tak mi się wydaje. Ty, ale gdzie ten kot, bo znowu mi uciekł. Ej, oni tu zaznaczyli, zaznaczyli.
Oj, ale rzuci.
Ta.
No nie, musimy się przebrać jeszcze raz.
Ale oni do was biją?
Ja jestem przebrana.
Zakrzak, przebierz się.
Nie, to ci! Do zakrzaka.
Weź.
Ewela, uważaj, żebyś nie dostała.
Za krzaka tylko. No ja jestem tutaj za kamperem.
Ej, co ci goście tam w ogóle robią w trójkę? Co oni robią?
Ej, ale ten!
Oj.
Ej.
Mi zabrało potka, mi nie ściągnęło typka.
Oni tu idą, oni tu... Ej, kotek tu jest, kotek jest obok.
Ja kampię tutaj jak coś.
Ej, oni się wyłożą od tego kota. Nie, zabili, zabili.
Ej, strefa niedaleko jak coś.
Ej, jak będą pod sejfem, to przy sejfie ich dopiero będziemy bić, dobra? Tylko się tak schowajcie, żeby was nie zauważyli.
Dobra.
Dobra, dobra.
Ja jestem w kontenerze u góry. Wyjdzie, widzowie, łapkę w górę zostawcie.
Ja jestem za kamperem. Przyjść okrążenie.
Te, idzie, idzie do sejfu, idzie do sejfu.
Tak, tak, otwiera, otwiera, otwiera safe.
Dawaj go, dawaj go już!
Dawaj.
Dobrze, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Dobra, leży.
Oni myślą, że jestem botem.
Ale czekaj, my się schowajmy, no.
Zakrzak, idź się przebierz. Idź się przebierz, Zakrzak.
Ja jestem też nieprzebrana.
A idę, idę.
On jest od góry.
Chociaż, czy mi się to uda?
On nie wiedział, że to ja. On myślał, że jestem botem, bo...
Brawo, brawo. Ja nie mogę.
<laughs> Dawajcie, przebieramy się, przebieramy się, chodźcie.
Ej, tutaj typki. Obyty, obyty.
Dobra, dobijmy już ich.
Bardzo mało.
To jest ostatni chyba.
On dostał biało na 30.
Dobra!
O, brawo, brawo. Jest, udało się.
<laughs> Dobrze, ej.
Idziemy się przebrać jeszcze, czy już nie?
O nie, nie, nie. Tak, idziemy, idziemy, idziemy. Może ktoś tu przyjdzie. Nie otwierajcie sejfu.
Ja idę.
Chyba że jest otwarty już.
No. Muszę się już przebrać.
Ej, dawajcie, szybko, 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 szybko. Zbieramy szybkie rzeczy. I chodźcie.
Ja mam też pompę.
Tylko nie wiadomo, gdzie jest kotek. Ej, i udawajcie już, chodźcie, chodźcie. I powolutku, pomalutku. Czy jest tu ktoś do zgarnięcia? Oni są powaleni, oni są powaleni.
No, idę za tobą.
Ej, i weźcie zbieraki do ręki. Chodźcie szybko. I zbierakujemy, dawajcie, że niby idziemy do niego. Nie bijemy, tylko zbierakujemy tylko. On nie wie, co się dzieje, on nie wie, co się dzieje. On chce w głowę uderzyć, uwaga, uwaga.
O, no. Ej, kto to dostał?
On mi ściągnął.
Ewela.
Ja, ściągnął mi.
Dawajcie go. Ewela, przebieraj się, Ewela, przebieraj się.
Ja nie mam broni jak coś. Ja jestem przebrana.
No to idziemy do kontenera. Zakrzak, gdzie ten kontener prowadzi?
Ej, on zabiera na dół, na sam dół zabrał mnie, ty.
Co ty gadasz? Ty to wracaj.
A, no mówię, typie ci, a tu mam gości.
Ej, typek!
Gdzie?
O Jezus, typek! Nie mam broni, za mną biega. Biegam dookoła.
<laughs> Mam cię.
Zabiłeś go?
Tak. Dobra, dawajcie, przebieramy się i już idziemy tam. Nikogo nie zabijajcie.
Dobra, dawać do pokoju. I tak się samo kampimy jak...
Ta, do pokoju. Ej, zróbmy, wiecie jak? Mam pomysł. Wyrzućmy tutaj bronię. Ja to podmieniam. Wyrzućcie tu jakieś bronie, żeby było, że my padliśmy. Dobra, nie ruszajcie się. W sensie no. Jaki tu jest kotek fajny. Ej, a to jest jego biuro? Tu?
No, prawda, słuchaj.
Uważaj, uważaj, Zakrzak.
No. On to za krzaka jest.
Jak zabiją kotka i będą podnosić itemy, to do nich bijemy, dobra? Tak robimy.
Czyli mamy...
Dobra, dobra.
Oj, uciekł kotek.
Chodźcie za kotem. Oni się leją z kimś. Chodźcie, ta, chodźcie za kotkiem.
On poszedł tam.
On im idzie pomóc, wiecie?
No, chyba tak.
Ta!
Dobra. Ej, to też jest gość, to też jest gość, Rafał, ten. To też jest gość tutaj.
No bo ma broń, skórkę, skórkę.
Widzisz to? Widzisz to?
Tak! Dawajcie! To kruk!
Wow!
Kruk znowu! Znowu kruk! <laughs> Wow! O nie! Co tu się dzieje? Ja tu nikt nie leci! Ej, nikt nie leci! Dobra, ej, szybko się przebieramy. Bierzemy bronię i <laughs> robimy zadymę, bo na pewno przyjdą. Zakrzak, co ty mi zrobiłeś? Skubańcu.
Dobra, sorry, sorry.
<laughs>
Wow, co mnie wystrzeliło.
Zakrzak on tam.
Ej, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
On po bronię szybko chce.
Weźcie te papryki.
Ja bym tego, do tego.
Weźcie te papryki, bo tu z góry przyjdą na nas.
No ale nie jest.
Nie jedźcie, no.
Ale ten, jak zabierz papry... No.
Tylko chodźcie, bo musimy się tam przy tym schować. Przy kotku. Musimy przy kotku chodzić. Musimy go... O, on jest u góry. Ej, on jest u góry. Wejdźmy może do niego, co wy na to? Czy idziemy do sejfu?
Do kotka?
No.
Dobra, dobra. A gdzie u góry, gdzie u góry?
Ej, tu. Jest tutaj.
Ja bym poszła do sejfu.
Ty, tylko ja nie mam broni jeszcze żadnej.
Aha.
<laughs> X.
Tu masz shotgun zielony.
Gdzie? Dobra.
Ja idę po palety.
No, na aucie.
Dobra. Ej, uważajcie, bo oni już biją. Oni tam są u góry. My to musimy dla nich zrobić jakąś fajną... Czy czekamy tak jak kiedyś, tutaj za tymi budkami? Co wy na to? Ja chodzę, ej, ja chodzę i patrzę, ja chodzę i patrzę.
Ale tam od tyłu gdzieś jeszcze.
Tu nie ma nikogo jeszcze, no tak, tak, jak boty chodzimy.
Jak boty, nie?
<laughs> Chodźcie do kota, chodźcie do kota. On jest u góry. Uważajcie, żeby się nie dotknąć.
Jezus, jaki oni odgłosy dają.
Uważajcie, żeby się nie dotknąć z nimi.
To jest skrzynka.
Tu jest bot u mnie. Ej, jest kot u góry.
Ja mam potki.
Chodźcie do kota, chodźcie do kota. Skanuję. Mam nadzieję, że nie dostanę z AWP teraz. Dobra, otwarłem.
O, oby nie.
Chodźcie, chodźcie.
Okej, okej.
Siedzimy przy kocie. Tylko Ewela...
Ja poczekam tutaj.
Nie, bo oni ci dadzą snajpę. Chodź, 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 chodź. Tylko powoli musisz biegać.
Ale nie ma, ja mam ten, wiesz, nie dam rady. To ja będę w miejscu stała.
Ej, chodźcie, chodźcie tu. Ja staję tutaj, tak żeby nas nie widzieli. Rozumiecie? Tak sobie w rogach stańcie. No.
No, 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 no. Dobra, dobra, dobra.
Żeby oni bili do kota, rozumiecie?
Ja idę za kanapę.
<laughs> Pierwszy na pewno wyjdzie, bo nikt nam tutaj nie poleciał. A tu jest taka figurka kotka.
A czekajcie, jak strefa?
Ej, mam nadzieję, że on tu do mnie nie przyjdzie.
Strefa.
Właśnie ja się boję, że on mnie dotknie.
No to musicie uważać na niego. Kotku! O, idą, idą, idą.
Dobra. Ej, ej, no.
O, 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 są gostki.
Myślicie, że przyjdą po kota czy do sejfu?
Myślę...
Ja myślę, że będą szukać kota.
Ej, co tu się dzieje?
Ogień, uwaga.
Chyba stacja wybuchła.
Ej, oni tu będą szli. Od góry będą szli. Tylko stójcie, stójcie, nie kucajcie.
Jest u góry. Jest nad nami.
Oj, oj, ojejku.
Co? Ale mnie tu widział! Ja myślałam, że to kot!
29. Zakrzak, już możemy bić do nich jakby co.
Dobra, dobra.
Ej, o tutaj jest, tutaj!
Wow, co się tu dzieje? Bardzo mało ma.
Ja cię...
Wow! Leży, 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 leży.
Może się uda.
Wow, <laughs> ale dostał! Ale dostał w bambuko!
Tak? Dobra, nice.
<laughs> Ty, oni się chyba odradzali.
Ja się skampię pod daszkiem.
Ta.
No, coś takiego, nie? Gdzie oni są?
Tam koło Rafy. Jest!
Ale dostał! <laughs> O, mamy gości.
O.
Tak, to goście?
Wow, 240, 240 dostał.
O, faktycznie. Wow!
90, dobrze.
Dobijam ci go. Wiemy.
Biało, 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 biało.
Dobra, tu leci.
Leż.
Dobra, nice. Pięknie.
Kozacko, easy, easy, easy z nimi.
Dobra, ale
<laughs> Co to było?
Biedny.
to był...
To będzie najszybszy mecz.
O Jezus!
Ej, to będzie najszybszy. Wow. Ale dostałem znikąd. I nie wiem, skąd ja tak dostałem.
O, ze snajperki chyba.
Nie wiem z czego.
Wziąłem
Dostał ode mnie.
Ode mnie też.
Dobra, spamuję go.
Ja idę na miasto zobaczyć.
Idą tu.
Ej, oni tu podbiegają na plecy, no!
Bardzo pan...
Nie, to maruderzy.
Leż.
Panie Rafa!
<laughs> Leż tu. <laughs> Mówiłem, że go podwalam. Ty nie słyszałeś?
Dobra, nice.
Ja też nie mam, 100 metalu mam.
Ja mam 500 tylko.
Dach, dach, dach.
Dobra.
Oj, najdę.
O, Nate, uwaga.
No, oj.
Ode mnie dwa razy.
32 dostał. Na niebiesko.
Biało, biało.
Bez potki, biało.
O Jezus! O Jezus, nie chciałam tego rzucić.
Ten jeden ma bardzo biało. Leży.
Pięknie, pięknie. Głowę dostał.
I ostatni.
Leży, leży, leży. Ostatni.
Bardzo mało biało.
Dobra!
Jeee!
Dobra, mamy go.
To by było już na tyle. Wpadajcie na te filmy, które wam się wyświetliły właśnie teraz. Zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę. No i pamiętajcie o moim kodzie Ewela. Do następnego. Na razie.